Nikodem jest...
Polakiem i Armeńczykiem, pół na pół.
Zapraszam towarzystwo. No dobra, idziemy na pizzunię. Na kawałeczki. Tu byliśmy na początku.
Prego.
Pizza rzecz obowiązkowa. Różne rzeczy tutaj, zawijaski, kanapeczki.
Un'altra di quelle. Proszę.
Diawola jest?
Diavoli, diavoli nie ma, mamy margheritę, ale jak mogę się spytać szefa, czy może dodać kiełbaskę na tą margheritę, dobrze?
O.
Byłoby super.
Kiełbaskę i, i paprykę, tak?
Na ostro.
Na ostro?
Na ostro.
Dobrze, super.
Tak jest. <laughs>
<laughs> Jak pan ładnie mówi.
Chiedono se possiamo
A, super.
No proszę.
aggiungere a quella fetta di margherita
A ja jak zwykle cztery sery biorę.
A żabcia jak zwykle cztery sery. O, to już jedliśmy. Dobre. Naprawdę dobre. No, jedzenie po prostu we Włoszech to wymiata, co żabuś?
Sì, ti porto la fetta di pizza, di margherita. Ile? Ile? Dwa czy jedna?
Jedna i jedna i jedna quattro formaggi.
Jedna? I jedna quattro formaggi, dobrze. Dani, stiamo parlando in polacco.
Super. Czyli będę miał co chciałem. Fajny klimacik w ogóle w tej knajpce.
Parlando in polacco stavo.
Zresztą we wszystkich tutaj jest bardzo przyjemnie. No i co najważniejsze, jedzenie dobre.
Buongiorno.
No i gdzieś tu siedzimy, tu siadamy? Tu siadamy.
Tu siadamy, no. No dobra. Spotkaliśmy tutaj w restauracyjce Pizzelli Nikodema.
Dzień dobry. Nikodem, tak?
Nikodem jest,
Polakiem i Armeńczykiem, pół na pół.
tak, pochodzi z Gdańska i to dwie ciekawe rzeczy, bo my pochodzimy z Gdyni.
No. No.
To jest jeden łącznik, czyli Trójmiasto, ale drugi, ja jestem też w połowie Ormianinem i Nikodem też jest w połowie Ormianinem.
No. No.
To pokazuje, jaki świat jest mały ogólnie.
Dokładnie, <laughs> dokładnie.
Także super, no po prostu rewelacja. A teraz będziemy pizzę wcinać i super.
To są z serem i to się w głębokim oleju piecze i się daje, podaje z, z miodem. To jest sardyńskie e, słod, słodycze, tak.
O, to ciekawe.
W środku jest słodki serek. Do widzenia, dziękuję bardzo.
Ale nie, to dzisiaj już nie.
Dzisiaj już nie.
Dziękujemy, Nikodem.
Proszę, dziękujemy bardzo.
Trzymaj się, hejka. Pyszne jedzenie, naprawdę. Albo na wynos, albo na miejscu, jak kto woli. Jak tutaj byście byli w tym miasteczku. Pizza al Trancio, Trancio, gastronomia. Fajnie, zostaniecie obsłużeni po polsku. Także z językiem też nie ma problemu. O, przy tym placyku to się mieści. Warto przyjść.
Oltre la carta viene la guerra, e la guerra non c'è più soldati, ai piedi scalzi un punto schiattato.
Angiolina cammina, cammina sulle sue scarpette blu, carabiniere l'è innamorata, volta la carta e lui non c'è più. Carabiniere l'è innamorata, volta la carta e lui non c'è più.
Pani se zaparkowała, ale tutaj nie ma problemu. Czy to jest taka pani, pani, to ja bym się pokłócił. <laughs>
Może dlatego tak stanęła.
Skręć w lewo.
No i dobra, jedziemy drogą teraz tą przy morzu, bo wywlókł nas na autostradę, a my autostrada nie przyjechaliśmy tu po to, żeby autostradami jeździć. I się wróciliśmy chyba z dziesięć kilometrów, z dziesięć w jedną, w dziesięć w drugą, to ze dwadzieścia. No i wykasowałem autostrady, to zapomniałem zrobić, ale za to teraz będziemy sobie pięknie jechać drogą przy morzu.
Za pięćset metrów.
Troszkę dłużej, ale o to chodzi właśnie.
Lekko w lewo.
Tym.
Help out.
W Turcji tęczowe, co?
Tęczowych, no. Tak, te same kolory, no.
That you never really understood. But Caroline, I'm doing fine. It's the others who are dying.
Fajna trasa.
Piękna trasa po prostu.
Light a candle or curse the dark. It's all the same to me.
A te formacje to w ogóle są niewiarygodne.
Start a fire or drown the spark.
Tak wypłukane, wywiane wiatrem.
Shake away the
Puste skały w środku, nie?
Wow, zobacz u góry.
Tell the truth or live a lie.
Niewiarygodne.
Just don't close your eyes and you're breaking, but you're faking.
I wywiało część tu.
Nothing's ever wrong. And concealing what you're feeling, always standing strong.
Co kawałek to ładniej.
No pięknie.
Need to act like you don't bleed when you come falling down.
No to zakręt to po prostu cudownie. Można jechać trzydzieści na godzinę, tu trzeba jechać po prostu.
There's no healing when you're not feeling
A, tam są znowu te skałki takie jak te tęczowe.
Tak.
O, tam pięknie wygląda.
Tęczowe, no.
No, ale pięknie tam jest. Matko.
Light a candle, curse the dark.
Tęczowe właśnie są.
It's all the same to me.
Patrz, pięknie, pięknie po prostu.
Start a fire, drown the spark, shake away the heat. Tell the truth or live a lie.
Bosasty.
Ciekawe, czy oni tak specjalnie pomalowali, czy tak po prostu były, czy teraz dla turyst, turystów to tak. I od kiedy takie kolorowe? Ale ładnie zarośnięte tu jest, ojej. Cała ściana. <laughs> A, i to jest, zobacz.
Gdzieś tu się trzeba zatrzymać.
Tu się gdzieś trzeba zatrzymać, bo tam się chyba nie ma, akurat tutaj nie ma co się tam chyba pchać.
Ale widać, że śliczne, kolorowe jest.
Ale pięknie. <laughs> Ciekawie, kolorowo. Eee, no nie wiem, dobra, pojedziemy na drugą mańkę, nawet po to, żeby się tym mostem przejechać. A czemu nie?
No a czemu nie? Tu jest rzeczka właśnie też taka ładna.
Ale ładnie. No ciekawe, bardzo.
Ślicznie jest.
Jedziemy chyba w lewo, wiesz? Albo czekaj, tam w prawo jakiś parking drapniemy.
No gdzieś tu.
W lewo będzie gorzej chyba.
Tu są jakieś oznaczenia z przodu, ale ja nie.
Eee, da, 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 da. Dobra, jedziemy w lewo.
Masz Castello Malaspina w lewo gdzieś, także.
Ku wyjazdowi też. No dobra, jedziemy gdzieś.
O, tu są jakieś parkingi.
Jakiś parking, no może coś będzie. Ludzie przyjeżdżają i ludzie wyjeżdżają, więc szansa zawsze jakaś jest. Taka Wenecja troszkę tutaj.
O, taka Wenecja, zobacz, śliczne, kolorowe.
Ty, no tu jest miejscowa mama.
O, proszę. Dobra. Zerknę, co?
Tak, ale ja tu zaparkuję, nie ma problemu.
Tak? Czy wysiąść zobaczyć? Zerknę, co?
Ja.
Wsiąść?
Teraz już wysiądź.
To idę zobaczyć wtedy.
No i miejscóweczkę drapnęliśmy. Tak zaparkowałem. Z przodu tak. Proszę bardzo. Z tyłu tak. Ale się zmieściłem. <laughs> No i warto było przejechać mostkiem i się tutaj pchać. O, stamtąd przyjechaliśmy. Właśnie jechaliśmy tu w lewo, pyk. I już ktoś wyjeżdżał. I miejscóweczka jest w samym sercu praktycznie miasteczka Bosa. Idziemy zwiedzać. W którą stronę, mama?
Nie wiem, tam sobie.
Chyba do góry by trzeba było pójść, tam, co?
Co? Chyba do góry.
Albo tam. No dobra. Z powrotem na mościk, żeby sobie miasteczko tak na spokojnie w całej krasie zobaczyć, bo najlepiej widać je po prostu z drugiej strony. Ładnie. Most na mijankę, raz jedna, raz druga strona. W ciągłym użyciu.
Pięknie. No piękna jest ta trasa tutaj, naprawdę wybrzeżem. Coś pięknego. Jedziemy powolutku, ale naprawdę człowiek chciałby się zatrzymać we wszystkich miejscach. Ale nie da się, bo by nigdzie nie dojechał, no.
Trochę widać.
Taka prawda. Troszkę widać? No zaraz zobaczymy. O!
Ale tu przy nabrzeżu ładnie, nie?
Pięknie. Kolorowo. <laughs> Super. Coś pięknego. No naprawdę. Urocza mieścina. No to idziemy w to miasteczko kolorowe. Urocze. Naprawdę. Położone. Pięknie. <laughs> No jak tu się nie zachwycać? Położone nad rzeką. W pięknym miejscu. Wow. Droga zamknięta, tylko jedynie... A, tu jest faktycznie tak pokazane to miasteczko.
No jest tak kolorowe, no.
W całej krasie. Uuu, ale pięknie. No coś pięknego po prostu. Bajo. Droga zamknięta. Super. Fajne miasteczko. Stare. Pewno z bogatą historią, o której tutaj nie usłyszycie. Bo nam się nie chce grzebać w internecie i wyszukiwać informacji, które każdy może sobie sam znaleźć w Wikipedii, a potem tak,
W Wikipedii. Od daty tak, a tak nikt zapom- nie zapamięta.
opowiadać historię, skrypty.
Dat nikt nie zapamięta.
Tak, tu dat nie zobaczycie na tym kanale ani dat nie usłyszycie tutaj, ani jakichś historii starożytnych, co, czemu. Natomiast piękne widoki możecie zobaczyć. <laughs> To i owszem. Nas jak coś interesuje, to sobie po prostu pogrzebiemy i poszukamy. Nie sądzę, żeby ktoś chciał być zasypywanym gradem informacji z Wikipedii, do której tak naprawdę sam sobie może zajrzeć. <laughs> Nie, Żabuś? Żabuś. Pięknie.
Ślicznie, ślicznie.
Idziemy tutaj. Zobaczymy, co tam dalej. Dokąd nas nogi poprowadzą.
Jest w każdym razie kolorowo.
<laughs>
O, skrzynka pocztowa.
Zapraszam towarzystwo. Coś wam pokażę. To nie jest rura deszczowa na zewnątrz, tylko jest to rura kanalizacyjna.
O, leci coś.
Leci, a deszcz nie pada. Dlaczego? No bo te budynki są stare i kiedyś nie było tutaj kanalizacji. Więc żeby nie ryrać w budynkach, we wszystkich tych budyneczkach na tej starówce kanaliza zrobiona jest na zewnątrz. Ma to dużą zaletę. Banalnie proste w naprawie, gdyby coś się popsuło. No, można powiedzieć taki raj dla hydraulika. <laughs> Tak, jakby się coś popsuło, nie ma problemu, wystarczy drabina czy coś i naprawione.
No tak, faktycznie.
Można wymienić cały ciąg do góry. Piąt. No i tutaj na przestrzał dokładnie widać z prawej, z lewej strony wszędzie rury kanalizacyjne. Deszczowe też, ale te plastiki to są wszystko kanalizacyjne. Więc łatwo się do nich dostać. Może nie wyglądają najpiękniej, ale spełniają funkcję. Nawet ciekawie to wygląda w sumie. Też pomalowane ładnie, to jest wszystko ładnie pomalowane w ogóle.
Ale jest kolorowo.
Każdy się stara, tak. Każdy się stara, żeby był jego domek ładny. Tak, doszliśmy do wniosku z Beatką, że to miasteczko to nam trochę przypomina Chanie na Krecie. Ono jest większe oczywiście, przypomina, nie jest takie samo. Ale też są takie urokliwe, wąziutkie bardzo uliczki, kolorowe i w podobnym klimacie, nie?
W podobnym klimacie, tak.
W podobnym klimacie, naprawdę. Jak ktoś był na Krecie na Chanii, no to sobie będzie umiał wyobrazić, jak tutaj...
Jak w Chanii się pochodzi tymi uliczkami, tak? Bo jak się, jak się tam nie wejdzie, no to, to, to się tego nie zauważy.
Tak, bo to jest to jeszcze właśnie jak...
Tam trzeba się pokręcić.
Tak, byliśmy w Chanie i tam jedni Polacy mówili, że a, tak sobie, bo tam faktycznie przy porcie to tak sobie, nie? Ale oni nie weszli do tego malutkiego miasteczka uroczego, do tej staróweczki takiej, którą łatwo tam jest bardzo pominąć.
Te uliczki właśnie, nie?
Ale jak ktoś był, to sobie wyobrazi klimacik Chani, jak żeby zna klimat Chani, no to będzie umiał sobie wyobrazić klimat e, Bosa.
A tutaj jest na sprzedaż to całe.
Tak, na sprzedaż jest, jest tutaj sporo miejscóweczek. Zakładam, że trochę kosztują. Hello. Ale pięknie jest. Beautiful. Yes.
E, z Polski jesteśmy.
Aspetta.
<laughs> A. Beautiful. E, sama pani zrobiła, spytaj się babko?
Ballo, ballo sardo, ballo sardo, balla, cestino, cestino.
You do this uh, with your own?
Aha. O, autko. Y, że rękodzieło. Jest pani zrobiłaś to?
Io, io, sì, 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 sì.
Aha, okej. Czyli, że pani sama tutaj wytwarza takie rzeczy i sprzedaje w takiej uliczce.
Ballo sardo.
O.
Cose antiche, vecchio artigianato.
Antyki. A, że artystyczne rzeczy pani sprzedaje.
Ah sì, eh. Sì, sì, vecchio artigianato.
Super. Pięknie. Tu we wszystkich tych uliczkach zasadniczo można spotkać ludzi. To nie jest tak, że to jest jedna główna ulica, ale są takie malutkie uliczki i we wszystkich tych uliczkach też gdzieś ludzie sprzedają rękodzieło i można oryginalne, prawdziwe rękodzieło sobie w takich uliczkach kupić. Super. <laughs> Thank you. <laughs>
Skuterek do wypożyczenia?
Skutereczek. Chyba do wypożyczenia, co?
Do wypożyczenia piszę. Mhm.
Ale fajnie.
Vespa.
Nie wiem, czy my na tą miejscówkę dzisiaj dojedziemy. W sumie to nam się nie śpieszy. Tu jest pięknie, po drodze pięknie. Nie da rady tak jechać sobie ciurkiem. Bez sensu to by było w ogóle.
Gdzieś dojedziemy.
Tak, dojedziemy jak będziemy, nie?
No.
Jak będziemy, to dojedziemy. Teraz sobie wsiadamy, jedziemy w stronę, azymut mamy obrany, a gdzie dojedziemy, to dojedziemy.
Hop. No dawaj. Jeszcze trochę. Dobra. Stop. Dawaj. Stop.
No i dotarliśmy na plażę, ale nie na miejsce. Bo i po co? To już jest osiemnasta. Po drodze plażyczka piękna, fajne miejsce. Idziemy się chilloutować. Jutro se dojedziemy. Buty zdejmę.
No, jedenaście minut od Bosy.
jedenaście minut. Tak, już stwierdziliśmy, że po co mamy jechać? Jak tu jest fajnie. Idziemy zobaczyć.
I pina, pina koladka?
Otoczenie też ładne. A, to żabcia sobie zrobiła. Z lodziczkiem. Ale piaseczek ciepły. Taki żwireczek powiedziałbym.
No jest taki ciemniejszy, nie?
Pięknie położona ta plaża. Tu po lewej skałki, po prawej widoki piękne. Fajnie i piaszczysta. To nie jest takie oczywiste tu. I publiczna.
Tutaj są skałki.
To jeszcze ważniejsza informacja.
Ładne skałki są.
O, śmietniki są. Także można wywalić rzeczy, jakieś tam się ma śmieci.
Ta widoczność jest taka słabsza i z daleka tak nie widać tych, ale tam jest też ładnie.
Tak, tak. No i dobra, i do wody, wioda.
Idziemy się kąpać.
Idziemy się kąpać.
O. Co tam masz?
Kijek.
Jak?
Bambusowy.
Bambusowy.
Tak. I sobie go tu przyciąłem, znalazłem, ktoś wyrzucił, ja wziąłem. Będzie mi potrzebny.
Do niczego.
Żeby był. Żebym miał poczucie, że go mam. No, jest silna potrzeba.
Z Sardynii.
<laughs> Z Sardynii. Tak, o, taką mam pamiątkę. Nie?
Tak jak przywieźliśmy eukaliptusy z Maroko. Drewno eukaliptusowe z ogniska zostało.
Tak, ale z nich zrobiłem świecznik, świecznik piękny.
Ale bo tak świeczniki, to prawda.
Kto wie, co zrobię z tego, nie?
<laughs>
No świecznika z tego nie będzie. Ale miejsca nie zajmuje, tam gdzie parasole sobie położę.
Jeszcze oliwka z Grecji została, coś trzeba z niej zrobić.
O, oliwka z Grecji, to trzeba coś z nią zrobić.
No widzisz, a ty przywozisz bambusa i nie mam pomysłu na to.
<laughs> Zobaczymy. Zobaczymy. Mamy dzisiaj taką kolacyjkę sobie zwykłą. Oczywiście bagieteczki, bo to jedyne pieczywo tutaj, ale dobre są. Grecka oliwa. Bardzo dobra. Grecka jest super. Jajeczka, pomidorki, coś tam, coś tam, wineczko. Piękna pogoda i chillaucik. A jutro mam nadzieję dojedziemy już na tą miejscówkę. Co, dojedziemy czy nie dojedziemy?
No nie wiem, zobaczymy.
No może dojedziemy, no, a może nie dojedziemy. No któż to wie, ja nie wiem, co tam po drodze jeszcze nas spotka.
O.